Początek jesieni w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie wiąże się nie tylko z inauguracją roku akademickiego, ale także już od trzynastu lat bezsprzecznie przebiega pod znakiem dyni. Coroczne seminarium Dyniowate dla zdrowia organizowane przez Katedrę Genetyki, Hodowli i Biotechnologii Roślin na polu doświadczalnym w Wolicy skupia zarówno hodowców, naukowców, handlowców, jak i amatorów tych wspaniałych warzyw.
Spotykają się tutaj badacze, naukowcy, jak i praktycy, hodowcy, przychodzą studenci. I w ten sposób powstaje środowisko, w którym możliwe są dyskusje o jak najlepszym wykorzystaniu dyni dla żywienia człowieka i dla żywienia zwierząt.
Jak mówią Chińczycy, jeden obrazek jest więcej wart niż tysiąc słów, dlatego trzeba przyjechać, trzeba zobaczyć ten materiał, który tu jest, trzeba rozmawiać tak, by dalsze działania były efektywne.
Wygłaszane podczas seminarium referaty pozwalają słuchaczom każdego roku spojrzeć na dynię z zupełnie innej strony.
Pierwsza prezentacja dotyczyła żywienia zwierząt. Dobrze żywione krowy będą dawały lepsze mleko. W tym wypadku dynia będzie przydatna.
W tej chwili zarówno w nauce poświęconej żywieniu zwierząt, jak i w nauce żywieniu człowieka poszukuje się tak zwanych pasz funkcjonalnych. Co to znaczy? Produkt, który człowiek otrzymuje od zwierząt, mleko, mięso, jaja, charakteryzowało się nie tylko dobrą wartością pokarmową, ale także odpowiednimi walorami prozdrowotnymi. W katedrze genetyki, hodowli i biotechnologii roślin wyprodukowano takie dynie o dobrych walorach, to znaczy o podwyższonej zawartości suchej masy i podwyższonej zawartości karotenoidów, które działają korzystnie zarówno na zwierzęta, jak i na człowieka. A więc można powiedzieć, że żywiąc zwierzęta, będziemy oddziaływać dobrze na ich zdrowie, płodność, produkcję, a jednocześnie otrzymane od nich mleko czy mięso będzie charakteryzowało się dobrymi wartościami dietetycznymi.
Z badań prowadzonych w Katedrze Genetyki, Hodowli i Biotechnologii Roślin S G G W oraz doświadczeń naszych naukowców od lat korzystają najwięksi producenci i hodowcy.
To już dwadzieścia dwa lata upłynęło, od kiedy nawiązaliśmy bardzo ścisłą współpracę w zakresie hodowli roślin warzywnych. Omawiamy, jakie gatunki, jakie odmiany, jakiego typu hodować, tak aby to było zgodne z zainteresowaniem naszych odbiorców, a także znając ten świat roślin dyniowatych mogli kształtować gusta odbiorców.
Dynie wyhodowane w S G G W to są różne odmiany, mają różne smaki, mają różne barwy, różne kształty i porównywanie tych smaków i kształtów powoduje, że stają się bardziej atrakcyjne dla konsumentów.
Ścisła współpraca naukowców S G G W z praktykami przebiega zarówno w uczelnianych laboratoriach i polach doświadczalnych, jak i na terenie firm partnerskich.
Tu jest ocenianych osiem różnych mieszańców próbnych. To w przyszłości może będą odmiany. Staram się opisać wyrównanie wybarwienia skórki owocu, kształtu owocu i wyglądu nasion, barwy miąższu. Ważną cechą jest też grubość tego miąższu. Będzie oceniona łatwość pozyskiwania tych nasion, potem plon nasion będzie ogromnie ważną cechą, no i jakość tych nasion, którą ocenią w laboratorium. Ja na razie tylko oceniam te optyczne cechy. Jest to ogromnie ważne po to, żeby prawidłowo potem opisać tę odmianę.
Badania i doświadczenia prowadzone w katedrze służą i producentom, i konsumentom, a coroczne seminarium Dyniowate dla zdrowia ma na celu zarówno umożliwienie nawiązania relacji między naukowcami, producentami i konsumentami, jak i popularyzację nowych odmian stworzonych na S G G W.
Wydaje się nam, że dynie można bardziej lubić niż do tej pory, właśnie dzięki temu, że nowe odmiany mają lepszy smak.
Wyborny smak to nie jedyna zaleta dyniowatych, o czym podczas seminarium spektakularnie przekonywała doktor Joanna Niewczas.
Dynie są bardzo niezwykłymi owocami. Cenna jest w nich wartość odżywcza, mają bardzo dużo karotenoidów i beta-karoten, i luteina bardzo ważna dla naszych oczu. Są ogólnie produktem lekkostrawnym, polecanym dla diabetyków, bardzo smacznym. Sztuką, która zajmuje się robieniem dekoracji z warzyw, jest carving. Jest to taka sztuka, która powstała około siódmego wieku naszej ery w Tajlandii i w Chinach. Natomiast w naszym kraju zaczęła się dopiero w dwa tysiące czwartym roku. Postanowiłam tegoroczny dzień dyniowy ubrać w takie niezwykłe dekoracje, żeby pokazać innym, co można z tych dyniowatych zrobić i uwydatnić ich to właśnie cudne piękno.
Wspaniałe owoce dyni nie tylko cieszyły oczy, ale także podniebienia zgromadzonych na seminarium gości. Prawdziwą furorę podczas degustacji robiły przepyszne muszle makaronowe nadziewane dynią, fetą i żurawiną. Oto przepis na te pyszności.
Muszle makaronowe należy ugotować w osolonej wodzie zgodnie ze wskazówkami na opakowaniu. Wyjąć z wody i odsączyć. Dynię pokroić w kostkę i dusić na patelni z oliwą z oliwek do miękkości. Po przestudzeniu do dyni podać pokrojony w kostkę serfeta, żurawinę i kary. Delikatnie wymieszać. Takim farszem należy napełniać muszle, a następnie ustawić jedna przy drugiej w żaroodpornym naczyniu. Delikatnie spryskać oliwą z oliwek i zapiekać muszle w stu osiemdziesięciu stopniach przez jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Przed podaniem nie zapomnijmy posypać świeżym tymiankiem. Życzymy smacznego!